Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Kurier po godzinach. Dzisiaj z naszymi kamerami jesteśmy w klubie w restauracji Trzy Światy, bo właśnie to miejsce wskazała nam na spotkanie nasza dzisiejsza rozmówczyni, radna miejska Ostrowa, Milena Kowalska. Dzień dobry Pani radna.
Dzień dobry.
Często Pani była w takich lokalach? Lubi Pani tutaj się spotykać ze znajomymi?
Ja jestem osobą bardzo towarzyską, więc generalnie bardzo lubię takie miejsca, bo tutaj się spotykam z przyjaciółmi, tu możemy porozmawiać, tu możemy wymienić się swoimi poglądami, spostrzeżeniami, tu możemy spotkać się z rodziną, ale też poznać i nowych ludzi, którzy nieraz przyłączają się do rozmów.
I na tym, Szanowni Państwo, skończylibyśmy tę część oficjalną, dlatego że to pan, pani byłoby w ciągu dalszej naszej rozmowy trochę sztuczne. Znamy się ponad 20 lat, zawsze byliśmy na ty. W związku z tym myślę, że skoro Kurier po godzinach, to będziemy też w tej formule takiej, jak na co dzień się znamy.
Nie ukrywam, że bardzo mnie to cieszy, bo faktycznie pamiętam Cię już jako małe dziecko i darzę ogromną sympatią, więc będę się czuła jeszcze bardziej naturalnie w tym wywiadzie, w tym spotkaniu.
Tym bardziej, że nie będziemy też ukrywać, że jesteśmy dosyć odlegli, jeśli chodzi o poglądy polityczne i tego nikt z nas też nie zamierza ukrywać, ale mimo wszystko jesteśmy w stanie się spotkać, porozmawiać o konkretnych rzeczach, nawet tych, które nas dzielą. Nie skaczemy sobie do oczu, a to jest niestety taka przypadłość Polaków, że jeżeli ktoś jest po tej drugiej stronie politycznej barykady, to bardzo często wykreślamy go nawet z tego życia towarzyskiego, odrzucamy go w ogóle jako człowieka. Dlaczego twoim zdaniem tak właśnie jest?
Ja osobiście darzę Cię wielkim szacunkiem, cenię to, co robisz i jestem zawsze bardzo tego ciekawa, bo to moim zdaniem, że inaczej patrzymy na świat, na pewne sprawy, wynika z trochę innej wrażliwości.
Dzięki.
Ja nie chcę oceniać, czy to jest wrażliwość lepsza, czy gorsza, która jest bardziej trafna, ona jest inna. I ja, mogąc obserwować inne poglądy, mogąc rozmawiać z Tobą i poznawać Twoje spojrzenie na kwestie polityczne, czegoś się zawsze uczę, czasami być może tonuję swoje spojrzenie na to i to jest dla mnie zawsze bardzo, bardzo wartościowe. Wynika to trochę, ta sytuacja taka konfliktowa, moim zdaniem, z tego, że ludzie się ignorują. Nie są siebie ciekawi, nie mają otwartej głowy, tylko podchodzą do drugiego człowieka z dużą dawką takiej ignorancji, która jest powodem wszelkiego zła chyba w świecie, można to tak może dość szeroko powiedzieć i ocenić. Prawda jest taka, że w życiu codziennym, kiedy stajemy w trudnych sytuacjach, kiedy trzeba interweniować, Czy to pełniąc jakąś funkcję, czy tak po prostu życiowo. Te poglądy już takiego znaczenia nie mają, tylko po prostu jeden drugiemu musi i powinien pomagać.
No właśnie, czy masz może jakiś pomysł na zakończenie tej wojny polsko-polskiej? Bo przecież to, że na jakiejś płaszczyźnie jesteśmy bardzo różni i nawet walczymy z sobą, niekoniecznie na szczęście śmiertelnie, to przecież nie powinno nam to przeszkadzać w tym, żeby w innej płaszczyźnie coś zrobić razem.
Ja jestem w ogóle ekonomistką, więc może mam trochę na to skrzywione spojrzenie. Uważam, że przychodzi taki moment ekonomii nienawiści, to znaczy my powinniśmy się ocknąć, że zajmując się tą krytyką, tą wojną taką, która jest bardzo emocjonalna, my tracimy. Tracimy, ponosimy koszty po pierwsze tych negatywnych emocji, po drugie tego czasu i zamiast coś budować, nieustannie jesteśmy w plecy tak zwane. Więc jeżeli będziemy uświadamiać ludzi, że to nie negatywne emocje, nie ta wojna coś buduje, tylko współpraca i jakaś zgoda, no to myślę, że w końcu ludzie powiedzą faktycznie, róbmy to razem i bądźmy, przenośmy wzorce, dobre wzorce na grunt także i to samorządowy, i ten, który jest w parlamencie.
Mhm. Mówisz tutaj o tym kontakcie z człowiekiem, to może zapytam Cię jednak troszeczkę o tą Radę Miejską, bo jesteś jednym z tych niewielu radnych, którzy mieli możliwość wystartowania i wygrania mandatu w okręgu jednomandatowym, co na pewno musiało wyglądać inaczej, i zdobyłaś teraz w ostatnich wyborach mandat radnej jako radna startująca z listy w okręgu wielomandatowym. Jest różnica między tymi wyborami? Który sposób jest Twoim zdaniem bardziej trafny?
Znaczy ja całym sercem jestem za okręgami jednomandatowymi. Tam się rozpoczęła moja kariera w Radzie Miejskiej. Okręgi jednomandatowe dają szansę każdemu zmierzyć się ze swoimi konkurentami w okręgu, a lista to zawsze jest trochę decyzja osoby, która w partii, osoby albo zarządu, która w partii tą listę układa. Ja akurat startowałam nie z jedynki, a z dwójki na liście, więc tym bardziej jest to dla mnie wartościowe, że po raz drugi mieszkańcy mi zaufali i zdecydowali się zagłosować nie odruchowo na pierwsze miejsce, ale jednak znaleźli mnie na tej liście. Przy czym okręgi jednomandatowe są dla mnie o tyle wyjątkowe, że ja startując od razu zostałam poinformowana, że startuję trochę na zająca, bo jest tam bardzo mocny przeciwnik świętej pamięci pan Marian Łakomy, reprezentant Prawa i Sprawiedliwości w poprzednich kadencjach Rady Miejskiej, radny od 1989 roku. I ja zgodziłam się, wszyscy mi mówili, przetrzesz się, zobaczysz, jak wygląda kampania, no ale nie łudź się, nie masz szans.
No i tak mnie to stresowało, bo sobie myślałam, kurczę, ludzie mnie nie znają, muszę coś zrobić, żeby nie przynieść wstydu i nie mieć dwóch, trzech głosów, no bo w końcu jeśli już startuję, to powinnam przekonać jakąś grupę ludzi. No i chodziłam tak od drzwi do drzwi z takim kartonikiem uloteczek i każdemu mieszkańcowi dawałam tą ulotkę, pytałam, czy mogę wręczyć swoją ulotkę. No i nagle się okazało, że różnicą tych kilku głosów, bo to były bodajże 3 głosy, zostałam radną.
A mi się wydaje, że to był jeden głos. Wydaje mi się, że był jeden głos, ale możemy to później...
A może to był jeden, bo to różne wersje się pojawiały, ale
Wydaje mi się, jeśli dobrze pamiętam, to wygrałaś jednym głosem.
jednym głosem.
Mhm. Jesteś radną Ostrowa, ale dużo czasu spędzasz poza miastem, prawda? Bo jednak studia i dalsze kształcenie wymaga wyjechania ciągle z Ostrowa.
Takie trochę panuje przekonanie i wydaje mi się, że ono jest w dużej mierze błędne, dlatego że pracuję jako pracownik naukowy faktycznie na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu, przy czym praca naukowa jest dosyć specyficzna, bo to, że pracuję w Katedrze Finansów Przedsiębiorstw i Finansów Publicznych, nie oznacza, że muszę tam być codziennie.
O. Mhm.
Zdecydowałam się na przeprowadzkę do Ostrowa, taką całkowitą w trakcie studiów, bo kocham to miasto, tu mam przyjaciół, tu mam swoją rodzinę i dojeżdżam do tej pracy, zajęcia mam kilka razy w tygodniu. Udało mi się wygrać konkurs na etatowego pracownika, to był konkurs młodych talentów, więc w sumie drugi rok teraz rozpocznę w październiku już jako pracownik naukowy. Ale kocham Ostrów i codziennie wracam do tego Ostrowa.
Dokąd ta kariera naukowa może cię zaprowadzić? Ja pytam w kategoriach takich dużo szerszych, takie makro marzenia, bo jak podobne pytanie zadaliśmy senatorowi Łukaszowi Mikołajczykowi, to on bez ogródek powiedział, chciałbym być ministrem edukacji, chciałbym być rzecznikiem praw dziecka. Wiążesz z tą pracą swoją naukową również plany, takie marzenia, karierę?
To wszystko, co ja robię, jest trochę kompatybilne. To znaczy z jednej strony zaangażowanie społeczne, które pozwoliło mi zdobyć mandat samorządowca, a z drugiej strony praca w katedrze, która zajmuje się finansami publicznymi. Ja swój przewód doktorski otworzyłam z zakresu finansów publicznych i tego, jak powinny być redystrybuowane nasze dochody z podatków, tak aby redukować nierówności społeczne i ekonomiczne w najbardziej efektywny sposób. Wiem, że to brzmi bardzo...
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze, że my to nagrywamy, bo ja sobie to odsłucham i spróbuję zrozumieć to zdanie, ale kontynuuj.
<laughs> Generalnie chodzi o to, żeby tak dystrybuować pieniędzmi, żeby ludziom żyło się lepiej na wyższym poziomie życia. I chciałabym teraz, takim moim najbliższym marzeniem jest reprezentowanie naszego regionu w Sejmie. Dlatego też kandyduję w najbliższych wyborach do tego Sejmu. Ale to wszystko jest bardzo kompatybilne, co robię. Też pamiętam takie duże zdziwienie jednego z profesorów, kiedy wpadłam do niego do gabinetu I wołając: panie profesorze, wydaje mi się, że znalazłam 1 000 000 złotych w budżecie, ale czy pan mógłby zerknąć, czy ja się nie pomyliłam? No i się okazało, że faktycznie ten 1 000 000 złotych był, odnalazłam go, bo był ukryty w dochodach naszych miejskich, które potem były na sesji już rozdystrybuowane na wtedy bodajże infrastrukturę drogową.
Czy oprócz tej takiej literatury naukowej, no bo rozumiem, że to gro czasu ci zajmuje, masz czas na to, żeby poczytać coś lżejszego? Chociażby Kuriera Ostrowskiego albo jakąś książkę, ulubiony autor?
Tak, oczywiście czytam bardzo dużo gazet, szczególnie tych lokalnych. No teraz już został w sumie, może nie będziemy, <laughs> bo od razu kilka mi przyszło na myśl, ale to może nie idźmy w tą stronę.
Reklamować. Mhm.
Czytam, czasami mam taką potrzebę po tych ciężkich pracach naukowych, które się czyta, odmurzenia, przeczytania czegoś lekkiego, więc czytam i te ciężkie, przepraszam, czytam, słucham jak jeżdżę do pracy, no bo jednak jest to kawałek drogi. No i oglądam ekranizację, jestem w ogóle wielką fanką opowieści podręcznej, czekam tylko na następny sezon, ale też mam swoją przygodę w pisaniu. Pisałam kiedyś wiersze amatorsko i z całkiem fajnym efektem i sukcesem w różnych konkursach.
Proszę. O, to zaraz podrzucimy pomysł pani Oli Kiełb-Szawule, może kolejny gość szuflady właśnie siedzi przed Państwem. Czas na muzykę jest, słuchasz jakiś ulubiony zespół, ulubiona stylistyka?
Akurat ten zakres talentów w mojej rodzinie przypadł mojemu bratu, który jest wielkim miłośnikiem muzyki, ma talent w tym. Będzie organizował swój pierwszy koncert z zakresu rapu. Ja słucham tego, co wpadnie mi akurat w ucho, muzyki bardziej radiowej.
Mhm.
I wiem, że takiego gatunku no ciężko tak sklasyfikować, ale nie mam ani talentu muzycznego, ani na niczym nie umiem grać, także
A, czyli nie podgrywasz bratu do rapu, ale podróżujesz.
nie, <laughs> absolutnie nie. Podróżuję, te podróże są trochę związane z moją pracą, to znaczy z wyjazdami na konferencje, na wymiany akademickie, one są zawsze niskobudżetowe. Byłam 2 miesiące we Włoszech na wymianie takiej akademickiej, na stażu, odwiedziłam Łotwę, byliśmy na konferencji w Rumunii, na Słowacji, ale też z przyjaciółmi podróżujemy, bierzemy samochód i jedziemy przez kawałek Europy, zatrzymujemy się tam, gdzie nas zaniesie i gdzie nie jest specjalnie drogo. W czasy all inclusive to nie jest ewidentnie rzecz dla mnie.
Jakieś ulubione miejsce w Europie, do którego wracasz?
Bardzo często bywam we Włoszech i bardzo fascynuje mnie ten kraj pod względem tego, jak duży jest przekrój w nim To znaczy, im bardziej na południe, tym zupełnie inna mentalność ludzi, inna majętność, a im dalej na północ jednak zupełnie inny.
Mhm.
Wydaje się, że jesteśmy w innych zupełnie państwach.
Mhm. Mhm. Jesteśmy tyle praktycznie co po wyborach samorządowych, więc ostatnie pytanie, które sobie na dzisiaj przygotowałem, nie będzie zapowiedzią kampanii prezydenckiej, bo już Ciebie również wśród tych kandydatów na prezydenta miasta wymieniano. Ale gdyby tak się kiedyś stało, że zostałabyś prezydentem miasta, to czy są jakieś takie dwie czy trzy inwestycje, o których w Ostrowie się nie mówi, a które według Ciebie powinny zostać zrealizowane?
Na pewno jest jedna, o której się mówi, to jest aquapark. Uważam, że to absolutnie musi powstać i pierwsze ruchy w tym kierunku już zostały poczynione, ale z tych, o których się nie mówi, no to na pewno jakiś obiekt związany z opieką wytchnieniową, to znaczy taką... Nasze społeczeństwo się starzeje i żyjemy coraz też dłużej, więc będziemy musieli sobie w jakiś sposób radzić z naszymi rodzicami, którymi będziemy się opiekować, a wiadomo, że są takie momenty, kiedy chcielibyśmy przez tydzień, nie wiem, zachorujemy, musimy iść do szpitala i powinny być obiekty, które będą takie osoby przyjmować na ten krótki okres, powiedzmy na tydzień, na 2 tygodnie. To by były też obiekty, które przyjmowałyby osoby, dzieci niepełnosprawne, tak? Ich rodzice zawsze się martwią, a co będzie, jeśli ja zachoruję, jeśli nie dam rady przez ten krótki okres. Parking jakiś na pewno koniecznie w Ostrowie, ale taki, który rozwiązałby problem centrum. Ja już nie mogę patrzeć na te auta, które w samym rynku są parkowane pod ratuszem dzień w dzień. A też pracowałam, mieliśmy swoje biuro naszej firmy przy ulicy Kaliskiej i tam był dramat, żeby gdziekolwiek zaparkować. Czasami lepiej było nawet, oczywiście nie robiliśmy tego, ale okazywało się, że taniej byłoby przyjąć mandat za złe parkowanie niż wykupić w sumie w tym centrum ten bilet, ale oczywiście postępowaliśmy zgodnie z literą prawa.
Jest jakiś pomysł.
I tak z tych trzech inwestycji to myślę na najbliższy czas to są te chyba najważniejsze.
O, dziękuję w takim razie za wizytę.
Dziękuję.
Właściwie to my jesteśmy gośćmi Twoimi w tym klubie. Dziękuję za to, że znalazłaś dla nas czas. A ja Państwa serdecznie zapraszam do spoglądania tego, co się dzieje na portalu kurierostrowski.pl, dlatego że nasz cykl Kurier po godzinach jest pomysłem rozwojowym i mamy już kilku gości kolejnych zaproszonych.